Powiat strzyżowski zajmuje obszar ponad 503 km2. Swoim zasięgiem obejmuje gminę miejsko-wiejską Strzyżów oraz gminy wiejskie Czudec, Frysztak, Niebylec i Wiśniową.
Bardzo ważnym zadaniem samorządu powiatowego jest utrzymanie infrastruktury drogowej. Jest to zadanie, które obejmuje przebudowę i budowę nowych odcinków dróg, budowę obiektów mostowych, modernizację nawierzchni dróg powiatowych, budowę chodników dla pieszych. Jest to zadanie, które realizujemy nie sami, realizujemy to zadanie z udziałem samorządów gminnych, z udziałem wojewody podkarpackiego i z udziałem ministra infrastruktury. Kończy się rok 2019, więc kończy się realizacja tych zadań. W budżecie powiatu na ten rok przewidziane środki na inwestycje drogowe to są środki w wysokości 9 400 000 złotych.
W gminie Frysztak realizowana jest przebudowa drogi powiatowej Frysztak-Kobyle-Jazowa. W centrum Frysztaka powstało 230 metrów nowej nawierzchni asfaltowej. Całkowita wartość zadania wynosi 550 tysięcy złotych. We Frysztaku powstało nowoczesne oznakowanie i oświetlenie przejścia dla pieszych, znajdującego się w sąsiedztwie szkół i przedszkola. Całkowita wartość zadania wynosi 30 tysięcy złotych. W gminie Niebylec przebudowano odcinek drogi powiatowej Niebylec-Gwoźnica wraz z poprawą warunków bezpieczeństwa pieszych oraz przebudowano odcinki dróg powiatowych Niebylec, Gwoźnica oraz Konieczkowa-Lutcza. W trakcie prac wykonano przy drogach 455 metrów nowego chodnika z kostki betonowej. Całkowita wartość zadania wynosi 229 122 zł.
Szanowni Państwo, bardzo ważnym celem zrealizowanych inwestycji drogowych w tym roku w powiecie jest poprawa bezpieczeństwa ruchu pieszych na drogach powiatowych. W związku z tym wykonaliśmy ponad 2,5 km nowych chodników, z których mogą korzystać mieszkańcy, i przebudowaliśmy, oznakowaliśmy jedno przejście, niebezpieczne przejście dla pieszych.
W gminie Czudec w Nowej Wsi wykonano 950 metrów nowego chodnika z kostki betonowej oraz oznakowanie poziome i pionowe przejść dla pieszych. Działania miały na celu poprawę bezpieczeństwa pieszych. Całkowita wartość zadania wynosi 899 379 zł. W gminie Wiśniowa trwa budowa mostu drogowego na rzece Wisłok w ciągu drogi powiatowej Kożuchów, Markuszowa, Oparówka Wysoka Strzyżowska w miejscowości Markuszowa wraz z przebudową drogi.
Największą i najważniejszą inwestycją, którą realizujemy w tym roku, jest inwestycja, na której się znajdujemy. Jest to zadanie Budowa mostu drogowego na rzece Wisłok w miejscowości Markuszowa wraz z dojazdami do mostu i przebudową odcinka drogi w Markuszowej. Jest to zadanie, którego całkowita wartość wynosi ponad 6,5 miliona złotych. Na realizację tej inwestycji udało się uzyskać środki z Ministerstwa Infrastruktury w wysokości prawie 3 miliony 300 tysięcy oraz środki z gminy Wiśniowa w wysokości 300 tysięcy. Resztę środków na realizację zadania mamy zaplanowane w budżecie powiatu strzyżowskiego. W wyniku realizacji tej inwestycji powstanie nowy most klasy B o tonażu 40 ton oraz nowy odcinek prawie 980 metrów, nowy odcinek drogi z nową nawierzchnią. Myślę, że jest to inwestycja długo wyczekiwana przez mieszkańców gminy Wiśniowa i jak ją zrealizujemy, a będzie to koniec listopada, będą wszyscy zadowoleni, przede wszystkim mieszkańcy Markuszowej.
Ponadto przebudowano drogę powiatową Jaszczurowa-Wiśniowa w miejscowości Pstrągówka. Powstała m.in. nowa zatoka postojowa. Całkowita wartość zadania wynosi 85 tysięcy złotych. Są to środki z budżetu powiatu strzyżowskiego. W gminie Strzyżów przebudowano drogę powiatową Węglówka Wysoka Strzyżowska do Brzechów wraz z poprawą warunków bezpieczeństwa pieszych. W Wysokiej Strzyżowskiej wykonano 390 metrów nowego chodnika z kostki betonowej, zatokę autobusową i oznakowanie poziome i pionowe przejść dla pieszych. Całkowita wartość zadania wynosi 325 112 zł. Ponadto przebudowano drogę powiatową Pstrągowa-Strzyżów, wykonano 200 metrów nowego chodnika z kostki betonowej. Zadanie realizowane ze środków własnych powiatu w wysokości 96 223 zł.
Cieszymy się, że zadania, o których dzisiaj żeśmy mówili, są realizowane i rozliczane zgodnie z planem. Chciałem również serdecznie podziękować samorządom gminnym, że wspierają finansowo realizację inwestycji powiatowych, a także podziękować pracownikom Powiatowego Zarządu Dróg, którzy przygotowują dokumentację, prowadzą te inwestycje i rozliczają, a także na bieżąco wykonują zadania związane z utrzymaniem dróg i infrastruktury okołodrogowej.